Także witajcie. Dzisiaj ze mną Jezusek Chrystusek z...
Amen, dzień dobry!
Co ty masz na głowie?
Miał to być ten kucyk co kiedyś, ale wziąłem damską fryzurę.
Kucyk czy ku... Czekaj, bo wszyscy na pewno na to czekali.
No jaki ty jesteś po prostu...
<laughs>
No to ja już nie żyję, no.
Pierwszy. Pierwszy.
Witamy serdecznie!
<laughs>
Ej, ale od razu się spimy! Ej, a tutaj, tutaj są niewidzialne bloki.
No.
Dobra, jesteś takim...
Kochanym człowiekiem i wspaniałą osobą, <laughs> której było mi tak bardzo brak, że aż spadnę trzeci raz.
Takim kochanym człowiekiem! Ej, a mógłbyś przestać... Dobra! Czekaj, czekaj. No czy jesteś takim śmieciem, że ja nie mogę!
To jest twój blok pieniężny. Nie wiem, czemu lewitujemy, ale to jest nasz blok pieniężny. On będzie nam generował pieniądze, chyba. Bo tam jest napisane, gościu, że można upgrade'ować, więc no.
A to mam go zniszczyć, czy nie? A to mam go zniszczyć, czy nie?
No jasne, wal.
Aha, dzięki.
O, mam hajs. <laughs> Proszę, to twoja, to twoja pensja starczy ci do końca życia.
Ej, dostaliśmy oboje hajs!
<laughs>
<laughs> Dzięki, kolego! Ej, to mamy to w kółko niszczyć i tyle. Dobra, koniec odcinka. Po prostu <laughs> siedzimy i niszczymy blok.
Jaki koniec? No przecież ktoś musi to rozwalać, <laughs> więc wiesz.
A, dobra!
Problem jest chyba taki, mi się wydaje, że jakby zrobiliśmy małe warzywo i nie mamy żadnych bloków, <laughs> za pomocą których moglibyśmy się gdziekolwiek dostać.
Ty, a może można coiny skraftować na coin block? Dobra, gówno można, wiesz?
Nie, na początku to były rzeczy, tylko że ja postanowiłem je z nimi spaść przez przypadek.
Co ratujesz?
Nie, ale spokojnie, to jest do naprawienia. Udało mi się zdobyć bloki dodatkowe.
Ej, dobra, ale upgrade, tam jest upgrade, a to jest purchase items. No to może kurde purchase najpierw.
<laughs> Masz, zrobię ci tak.
Czemu tu budujesz po prostu wyspę?
No czemu, czemu nie?
No zbuduj się do niego!
Sam się zbuduj, ty.
Sam się zbuduj, buraku!
Ja ci nie mówię, jak mam prowadzić, jak masz prowadzić swoje życie.
Ale, ale sam się zbu- Masz, o, postawiłem ci blok.
Ja ci za... <laughs> Myślałem, że co innego. Siema, Bąbel. Co jest upgrade one block?
<laughs> On powiedział, kupiec nie jest tym zainteresowany. Zajebiście, Krystianku, poszedłeś do złego typa.
Nie, no ma, patrz, za dziesięć, za dziesięć dolarów kupujesz pi- pierwszy upgrade kupujesz!
Ale nie mamy tego! Nie chcę monety trzydzieści miałem! Nie gadaj, że to stracę, proszę, żebym tego nie stracił.
Ja mam dwadzieścia dziewięć, spokojnie.
Proszę, proszę, żebym tego... Dobra, nie straciłem. S.
<laughs> Słuchaj, potrzebujemy dolarów, potem dużo dolarów, potem złote sztabki i potem diamenty. O.
Potrzebujemy, żebyś zbudował most do tego gościa, żebyśmy mogli coś kupić, proszę cię.
A, bez kitu. <laughs> Ale całe szczęście na to wpadłem sam.
<laughs> Ja w tym...
Wow, żeby kamień kupować!
Za monety czy za coś innego? Błagam, powiedz, że za monety.
Za monety, za monety, za coin.
Przysięgnij mi! Przysięgnij!
Nie mogę. Czemu siedzisz w tym bloku?
<laughs> No nie!
Wytłumacz mi ten fenomen.
No. <laughs> Dobra, pokaż tego. No proszę cię, nie bij mnie, błagam, chcę to kupić. Jest, mogę kupić kamień!
Ale, ale pytanie jest takie. Czy kamień chce kupić nas? Wow, mam dolara, pa, pa, płacę ci, pa. He, he.
Ty, zajebiste!
Bąbel, masz, tańcz.
Haha, dobra.
Oh yeah, oh nice.
Funkcja klawisze trwałe, nie! Tylko nie to.
<laughs> Ja nie chciałem twoich klawiszy trwałych.
Z... <laughs> Ej, kiedyś widziałem takiego mema, kiedy, kiedy <laughs> sobie laseczka, a tu funkcja klawisze trwałe. <laughs>
<laughs> Nie.
Co ty robisz?
Wow! Co jest?
Ale...
Ty, halo, opanuj się, co ty robisz? Halo!
Co ty robisz? Upgrade, ale stary, jak mi wybuchały fajerwerki.
Chwila, ale możemy... Co? Ale... Ej, rzeczywiście jest inny.
I co teraz leci z niego?
Nie wiem.
Dolary z niego lecą!
Ło, ale chwila, my nie kupiliśmy jeszcze upgrade'u u niego.
A to może wystarczyło pić?
Dobra. Co robimy z dolarów? O, z dolarów robimy dużo dolarów. Masz. Teraz tańcz dla mnie, proszę.
Żartuję, żartuję, że jest kupka dolarów.
Masz, tańcz.
Naprawdę jest lots of dollars?
Tak.
Oni tak, oni tak mówią, ty, co by wymyślić po dolarach? <laughs>
<laughs> Dolary, ale razem. Pięknie.
Ej, stary, czyli my będziemy mieli niedługo kupkę. Kupkę będziemy mieli.
Ty już masz nawet.
Stary, będziemy mieli kupkę y, dolarów. <laughs> To i super.
Wow.
Będziemy mieli dolary w MINECRAFT.
Ty, ty, za dwa diamenty możemy kupić milioner villa.
Stary, co? A willę można kupić?
No.
No ja bym chciał jakąś chałupę, Krystianku, a nie w tym mieszkaniu, kurwa.
Jaki biedak, kurde. Pał, pał, pał. Fa.
Stary, a może burza przestać być?
Tylko nie wiem, co mi to za bardzo dało w chwili obecnej, bo to na tej wyspie nic chyba nie ma.
Tam nie ma skrzynki?
Nie.
Po coś tam budujesz?
<laughs> No nie wiedziałem, że jest skrzynka, czy jest.
Stary, mamy moje willę postawić!
Jaką willę?
No powiedziałeś, że jest willa do kupienia.
No jest, ale jeszcze musisz zupgrade'ować wyspę. Dwa razy. O kurde, mogę żwir kupować, panie.
My to wszystko robiliśmy po to, żebyś mógł kupować drzwi.
Wow! Kupuję. Dwa.
Nie no, co kupiłeś?
Pa. O, o.
Ja p***le, ty jesteś takim osłem. Straciliśmy blok. Straciliśmy blok. Straciliśmy blok!
Ale mamy żółwie, patrz!
No! Napraw to proszę! Zombie mnie bije! Napraw to, błagam! Dwa zombiaki mnie biją! No błagam cię, napraw!
Ale siedzicie razem w jacuzzi, nie ma problemu. Dobra, czekaj, idę to naprawić.
Napraw!
Jesteś gotów? Naprawiam, czekaj.
Napraw! Napraw! Nie mów, że coś robi! Co się... Cóż? No jakie...
No.
Mały zombiak! Jeszcze gorzej zrobiłeś!
<laughs> Naprawiłem. No co? Na pewno gdzieś tu jest ten.
Stary, stary, ja zginę. On mnie zabije.
Ten blok.
Ja pier...
Dobra, spokojnie, naprawimy to, okej?
Czekaj, a jak zrobię tak?
O, blok jest!
Tylko cofnęliśmy się trzy poziomy do tyłu, k***ać.
<laughs> Nieprawda!
Nie no, jak cofniesz jeszcze raz ten blok, jeżeli zrobisz zły upgrade, to ci przysięgam, że cię...
A który zrobiłeś ty?
No ten, ten na zielony blok, ty musisz na lepszy, bo mieliśmy już lepszy.
Jaki zielony blok? A który to jest zielony? A to jest zrobiłeś za, za dollars czy lots of dollars?
Nie pamiętam, chyba lots!
Aha.
Lots, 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 za lots of dollars zrobiłem.
Dobra, no to nie stać nas, bo jesteśmy biedni przez ciebie.
No to ty za złoto musisz. Ja mam dziesięć złota.
Ja mam dziesięć.
No to mamy już, to daj te dziesięć, no wyrzuć to na hita, proszę cię, błagam cię, no błagam! Nie no, ty jesteś takim... Cześć, złapię to.
<laughs> Złapałeś?
Ty, nie złapałem, nie złapałem. Ej, villager spadł!
Jaki villager? Przecież jest...
Villager spadł!
<laughs>
<laughs> Jak to jest możliwe?
To nie była moja wina, jakby. Idź go łap.
Co ty zrobiłeś? Krystian, cała mapa się poszła.
<laughs> Dobra, to restart.
Stary, musimy od nowa odrobić wszystko. Buduj lepiej te mosty, okej?
Ale już wiem, gdzie się nie budować.
Masz jedno... No nie rzucaj też villagera.
<laughs>
No ty go rzuciłeś, nie oszukasz mnie.
Ja go nie zrzuciłem! Mam wszystko nagrane, że to nie ja go zrzuciłem.
Zrzuciłeś go! Nie, ja obejrzę to, ja obejrzę to, kurde, i sprawdzę.
<laughs> Dobra.
No i dobra.
Nie ma problemu. Dobra, no śmiało. Nie ma problemu.
Zabiłeś go.
Nie, ja nigdy nikogo nie zabiłem.
No Jezus!
Ty schody do nieba budujesz? Stairway to heaven?
Highway to heaven, stary, będę śpiewał zaraz.
<laughs>
No przysięgam, że nie wytrzymam.
Czekam.
Nie, no ja nienawidzę budować. Czemu mi zabrałeś pracę, stary?
Czemu mi zadać pracę? Wolał wcześniej jak robotnik kopać. <laughs>
Ja, ja nie nadaję się do architektury, ja wolę być robolem zwykłym, kurde.
Daj mi dolory, to, to pójdziemy na kolejny upgrade.
A, rzeczywiście, no. Ty, ja ci wyrzucę wszystkie.
<laughs> No, rzeczywiście chciałem ich wszystkie właśnie wydać.
Ty patrz, wyrzuci, wyrzuciłem ci wszystkie, stary, bo nie jestem, nie jestem siurem.
Pa, już mam trzynaście lot of dollars.
I mam przynajmniej. Jesteś takim po prostu <laughs> człowiekiem, naprawdę, ja, ja ci jak najlepiej, Krystianku, życzę, ale...
A! Villager jest u mnie!
Nie!
O, jednak nie.
Jezus Maria, weź mnie nie strasz!
No kupuję upgrade, spokojnie, nie panikuj. Woo! Widzisz, ja potrafię raz wystrzelić, a ty to co?
Oj, za dużo.
Dużo za dużo, czy dużo za dużo dużo?
Mordeczko, mordeczko, mamy problem, tak ci powiem. Mam cztery staki kamienia.
Z... Aha. I dalej kupujesz?
<laughs>
On się patrzy tak na ciebie, po co ci ten cały...
Ej! On ma dziurę w podłodze, no co, jak stracę ten kamień, to się zapłaczę po prostu. Dobra, nie straciłem, masz szczęście.
<laughs> On ma dziurę w podłodze i zamiast ją zakleić, to se poszedł dalej.
<laughs> To po co będę kleił?
<laughs> No, on jest niereformowalny, nie? On jest niereformowalny.
Kolego, ja nie jestem od klejenia dziur, ja jestem od budowania dróg.
<laughs> No, widzę, jak ci dobrze idzie.
No Jezus! Czemu zawsze w górę?
Co w górę aż cię zacięło.
Ja, stary, ja mam jakąś myszkę, kurde, za siedem złotych z Pepco. A...
Myszka z Pepco. Pepco mają myszki?
No nie wiem, stary, ale kolejny raz postawiłem dwa bloki.
<laughs> U mnie zniknąłeś w ogóle i się budują bloki same.
No i dobra.
<laughs> Chłop na Creative'a wszedł i buduje na niewidce. <laughs>
Ty, ale stary, przysięgam ci, zbudowałem się na tej wyspie i jest tylko grzyb.
Ty, to ja jeszcze na, mo na mojej to przynajmniej widziałem coś takiego, że nie widziałem, co tam jest. A ty widzisz dwa grzyby i a, wybuduję się tam. Czemu nie?
<laughs> Zobaczę, co tam jest!
W końcu co może tam złego być?
Ale nic złego nie było, tylko grzyby.
Mhm.
No ale grzyby nie są złe, stary.
Tylko grzyby.
Oglądałem jakiś dokument na Netflixie o grzybach. I by, są bardzo interesujące, stary.
Grzyby czy dokumenty na Netflixie?
No nie, no grzyby bardziej, grzyby bardziej. Stary, ale naprawdę grzyby mają coś takiego. <laughs> No daj mi wytłumaczyć, że grzyby są spoko.
Siedzisz, oglądasz sobie materiał dokumentalny o grzybach. Wchodzi tata do pokoju.
No. <laughs> No łatwiej by się było...
I przełączasz i przełączasz na porno, bo łatwiej wytłumaczyć.
Stary, ale przysięgam ci, że grzyby są całkiem w porządku. A ty też kiedyś będziesz grzyby. <laughs> No daj mi wytłumaczyć! Jak umieramy, to zamieniamy się w grzyb.
Sam się zamieniasz w grzyba. Ty się, ty się w purchawkę zamieniasz co wieczór.
Ej, villager zdycha. Dobra. Stary, po prostu nie znasz filozofii grzybów. No i mamy złota!
A, pojedynczy wystrzał, ale bardzo kulturalny.
Jaki gentleman! <laughs>
No wiadomo. O, mogę wyspę kupić.
Nie, błagam cię, błagam, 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 błagam.
Żeby kupić?
Błagam cię, błagam, błagam cię, błagam. Ej, proszę, ten kilof wydajność dziewięć dziewięć dziewięć, on będzie super.
Dobra, idę kupić wyspę.
Nie, proszę, proszę, błagam cię, błagam, stary, chcę, chcę zobaczyć ten kilof, to jest jedyny cel, to jest jedyny cel w moim życiu, żeby zobaczyć ten kilof.
Kupione.
Błagam cię, stary, błagam.
Chodź, Mateuszku.
Nie, błagam cię, nie rób, proszę, nie, bo się znowu coś...
Chodź. <clears throat> Za mną.
Proszę cię, błagam, błagam, błagam.
Za mną. Patrz, jako że znalazłeś beznadziejne wyspy, to w nagrodę.
No nie gadaj, że sobie... Nie, tam jest lawa, tam jest lawa.
O.
Ja... Co ty zrobiłeś?
Coś się pojawiło?
Ty chałupę!
Pojawiła się! Mamy chatę!
Chałupę! Co ty zrobiłeś?
<laughs> No, willę mamy.
Ale czemu ona jest tak nisko? <laughs> Nie, nie możemy na nią pójść! Dobra, ja robię schody w dół. A jak można? Nie da się zrobić schodów w dół?
Czekaj, wiem jak to zrobimy. Wiem jak to zrobimy, patrz, mam pomysł. Jesteś gotów? Nie.
Ja nie mam pomysłu.
Ja mam idealny pomysł. Jesteś gotów?
Będziemy spadać i kłaść blok za każdym razem?
Nie, pa.
Ja p... Uciąłeś pół domu.
Nie.
Tak, jest pół domu upalony jak piłką.
A. <laughs> Trochę prawda. <laughs> Trochę mostu też, ej, nie mam jak wrócić.
<laughs>
<laughs>
Ej, czekaj, ja ci muszę zbudować. A nie, ty zginiesz teraz, to będzie git, dobra.
Ty zginiesz, to będzie git, nice. Super, kozacko. Idziemy, naprawimy.
Nie.
No już naprawimy, teraz już będzie dobrze.
Nie, już <laughs> Git, już jest git, nic nie naprawiaj, proszę.
Gotowy? Patrz, już, już będzie naprawione, patrz.
Proszę cię, proszę, dopiero, no proszę cię, nie, no co ja pier...
Jesteś gotów? Patrz.
Co to jest?
No willa.
Kolejna willa!
<laughs> Kto bogatemu zabroni? Dobra, jak zejdziemy na dół?
Jak mamy do niej zejść?
Sprawdź, czy wysokość jest odpowiednia.
Dobra, sprawdzam.
<laughs> Nie jest odpowiednia.
Nie jest odpowiednia.
<laughs> Ej, tam mamy wodę, po tej wodzie, po tej wodzie, po tamtej willi na tą willę.
Dobra, zróbmy... Mam!
Co masz?
Mam! Mam! On gówno daje! Patrz! On daje!
Rzeczywiście dobra inwestycja.
Ja straciłem dziesięć diaksów!
Wiesz, wiesz do czego to jest dobre?
Stary, ale jak to jest możliwe, że to jest takie gówniane?
Super ten kilof. Wydajność dziewięć, bardzo wydajny. Tak wydajny jak ty. Patrz, i teraz masz schody, patrz.
No.
Robisz tak.
No. No. Ty, zajebiście. Ale żeś wykminił.
Pum, jesteśmy na willi. Widziałeś jaki motyw? No.
No i co w tej willi jest?
Gdzie jest wejście do willi?
Nie wiem.
Nie tędy jak coś. Też nie tędy.
Ty, ono ma wejście?
To jest dom Huśka?
Ej, to może być dom Huśka z jakiejś serii, no.
O kurde. Nice.
Wow. Dobra, dawaj milionaje willa, milionaje willa teraz.
Ło. Jaki widok!
Nie kupiłeś tej willi, prawda?
Po co? Przecież masz willę, jesteś w willi.
Ja pier... Nie, ja chcę lepszą, odejdź.
<laughs> Ale jaką?
Ja chcę lepszą willę.
No to jest ta willa przecież!
Nie, najlepsza milionaje! Dobra, ty kupiłeś stare willę?
Aha.
A.
Nie.
O.
Kupiłem willę milionera. Nie willę A.
O, czyli wszystko, czyli wszystko już mamy. <laughs>
<laughs> Nie no, jeszcze musimy się dostać do smoka, nie mając zbroi ani strzał.
Nawet ten kilof. Stary, ukończyliśmy mapę w piętnaście sekund.
Uuu, i teraz dostajemy diamenty.
Juhu.
Ło, diamenty! Szmaragdy. Chwila. Tam można kupić sztabkę netherite'u. Ale przecież to się ulepsza diamenty. A my nie mamy diamentów.
Ale to nie, to w dupę niech nas pocałują.
<laughs> Bardzo ładny cosplay tego villagera.
Hmm.
Hmm.
Czekaj, a gdybym kupił te sztabki i zrobił sobie zbroję?
Czekaj, jest oko kresu. Przecież możemy kupić oko kresu i puścić je. Patrz, puszczam oko kresu. Gotowy? Nic się nie dzieje. Pa! Pojawiło się! Co ty tam...
Jestem troszeczkę zajęty. E, stary, jak to się stało?
Eee...
Jak to się stało? Jak to się stało?
Wytłumaczysz mi, co zrobiłeś w tym momencie?
Przepraszam!
Chciałbyś mi wytłumaczyć, co tu się stało w tym...
Kliknął.
Dlaczego tu jest platforma z, z delfinami, a tam przed chwilą był portal i już go nie ma?
Chciałem się, chciałem się pochwalić, co zrobiłeś i zniknęło.
Dobra. Oficjalnie. <clears throat> Kałabanga.